Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy taki motyw. Możecie go zrobić z jakiejkolwiek chcecie włóczki, ale ja użyję do tego włóczki tej. Ale tak jak mówię, możecie użyć jakiejkolwiek włóczki chcecie. Nie wiem, czy widać. No tak czy siak, to jest ta włóczka i do niej dobieram szydełko 3,5 mm przy tej pracy. Oprócz tego potrzebujemy jeszcze tylko nożyczki i igłę. A zanim zaczniemy, to ja Was, kochani, zachęcę do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka i jeżeli macie ochotę, to tam w dole w opisie macie link do Buy Coffee i tam możecie postawić mi symboliczną kawkę za to, co dla Was tutaj nagrywam. To już tyle gwoli wstępu. Bierzemy się za naszą pracę. Zaczynamy od wykonania magicznego kółka. Robimy 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, 3. I to jest nasz pierwszy słupek. I jeszcze robimy 23 słupki, tak żeby w sumie tych słupków tutaj na naszym kółku było 24. To mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziewiąty, dziesiąty, no i jakiś supeł magiczny, dziesiąty był, no to lecimy dalej, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, drugi i 23 słupek. Zaciągamy to nasze kółeczko I wbijamy się tutaj w górę, ale wcześniej odliczamy, tutaj jak mamy nasze oczka, 20 do 24. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 i 24. I w tym miejscu się wbijamy. Tak, bo nie tak, o, tak. I przeciągamy po prostu niteczkę przez pętelkę i przez pętelkę. Tą nitkę możemy już śmiało uciąć. Wyciągam ją. Wyciągamy i bierzemy się za drugi kolorek. Wbijamy się nad którykolwiek słupek, bierzemy nasz drugi kolorek i przeciągamy zwyczajnie nitkę. Teraz musimy zrobić tutaj w tym miejscu małe plątanie, o, jedno oczko i półsłupek. Teraz w następnym oczku, nad następnym słupkiem robimy półsłupek, nad następnym robimy półsłupek i nad następnym oczkiem robimy półsłupek. Widzicie, mamy 4 półsłupki i teraz wykonujemy łańcuszek z 8 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Teraz wbijamy się w to samo miejsce, skąd wychodził ten słupek, półsłupek. Tu się wbijamy, robimy półsłupek i to będzie nasz pierwszy półsłupek. I takich półsłupków tutaj musimy w sumie zrobić 7. Więc to jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. Teraz znowu robimy łańcuszek z 8 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wbijamy się w to samo miejsce, robiąc pierwszy z 7 półsłupków. Mamy pierwszy i znowu nad każdym oczkiem robimy po półsłupku. Tylko tak jak mówię, tych półsłupków musimy zrobić 7. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6 i 7. Znowu robimy 8 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I znowu wbijamy się w to samo miejsce, robimy pierwszy z 7 słupków. I teraz nad każdym słupkiem po słupku liczymy do 7. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Robimy znowu 8 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wbijamy się w to samo miejsce, robiąc półsłupek pierwszy, ale tym razem musimy już tylko wykonać 3 półsłupki, no bo tutaj raz, 2, 3, 4 już mieliśmy, więc mamy raz, raz, 2 i 3. Tutaj nie robię, bo tu już miałam zrobiony półsłupek nad tym słupkiem. Wbijam się w górę tego mojego półsłupka, robię oczko ścisłe i teraz robię 7 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7. Wbijam się w to samo miejsce, robiąc oczko ścisłe i przechodzę tutaj na łańcuszek i na tym łańcuszku wykonujemy 7 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3. I z tych trzech oczek robię pikotek. Czyli wbijam się tutaj pod te dwie niteczki i robię oczko ścisłe. Teraz znowu 7 słupków. Tutaj na tym samym naszym łańcuszku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I tak widzicie, prezentuje się, można powiedzieć, pierwsze z czterech naszych rogów, skrzydełek. Oj, przepraszam. I teraz odliczamy. Raz, 2, 3.
Półsłupki i wbijamy się w czwarte. Tutaj raz, dwa, trzy. Wbijamy się nad czwarty półsłupek. Robimy tutaj oczko ścisłe i wykonujemy 7 oczek łańcuszka. 3, 4, 5, 6 i 7. Teraz w to samo miejsce się wbijamy, robimy oczko ścisłe i przechodzimy znowu na nasz tutaj róg i wykonujemy 7 słupków. Raz, dwa, trzy, oj, 3, 4, 5, 6, 7. 3 oczka łańcuszka, z których zrobimy pikotek. Raz, dwa, trzy i 7 słupków dalej tutaj na naszym łańcuszku. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Znowu odliczamy tutaj raz, dwa, trzy i nad czwartym półsłupkiem robimy oczko ścisłe. 7 oczek łańcuszka. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i oczko ścisłe w tym samym miejscu. Znowu teraz przechodzimy na kolejny łańcuszek nasz. Robimy 7 oczek, przepraszam, 7 słupków. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pikotek z 3 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Pikotek i 7 słupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 i 7 słupków. Teraz przechodzimy znowu, liczymy raz, dwa, trzy. Nad czwartym słupkiem, półsłupkiem robimy oczko ścisłe, 7 oczek łańcuszka, 3, 4, 5, 6, 7 i oczko ścisłe w tym samym miejscu. I już tu nasz ostatni róg nam został. Robimy 7 słupków. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, oj, 7, 3 oczka łańcuszka, a z tych oczek pikotek i 7 słupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz już ostatnie, co musimy zrobić, to wbić się tutaj pod nasz łańcuszek i tu wykonać oczko ścisłe, zamykające. Teraz już nitkę ucinamy. Tutaj też ucinamy niteczkę. To, co jeszcze tutaj mamy nie wszytego, to wszywamy w robótkę i tak prezentuje się, kochani, nasz motyw. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy filmik. Zachęcam Was raz jeszcze do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. Dziękuję Wam przepięknie, kochani, że ze mną jesteście. Wszystkiego dobrego i powodzenia!